Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Chciałbym przedstawić mój okręt, który kleję. Skleiłem go sobie przez sobotę i niedzielę i już go mam zrobionego tyle. Właśnie. Nie jest na razie zbyt dokładnie, bo to był pierwszy okręt od kilkunastu lat klejony, więc trochę błędy popełniłem. Ale myślę, że następny już będzie, coś mi ostrością, myślę, że następny już będzie trochę lepszy. Skleiłem już przez dwa dni, udało mi się tyle skleić. Wciągnęło mnie na nowo. <clears throat> Przepraszam. Przygotowałem sobie różnego rodzaju patyczki do okrętów na maszty działka. O. Ciekawe, czy by mi się udało zrobić te maleńkie wieże obrotowe. Czy by były jakieś szpilki albo coś takiego na szpilkach, albo na, no na szpilkach najlepiej, żeby się obracały. Używam tego kleju do klejenia Bicol. Bardzo dobry. Była przecena, więc go kupiłem parę sztuk. Ale myślę go dokupić jeszcze. Nawet fajnie łapie swój, ładnie łapie jak magik. Do tego mam jeszcze na takie tego typu mam jeszcze cyjanopan taki. Jeszcze sobie przygotowałem z tej Eglemos taki ten. Chodzi mi o te grube, bo możliwe, że na takie też będą potrzebne do okrętu na maszty, żeby to wyciąć. Tutaj mamy na ten, na narzędzia, też Eglemosa się kiedyś zamówiło i zostało. Zrobiłem sobie taki oto stolik i w tym miejscu sobie <clears throat> przepraszam, robię, bo na dworzu jest zimno i makiety na razie nie będę robił, bo nie chcę klej łapać tam w tym miejscu, bo musi być na plusie, żeby klej mi tam łapał. A te patyczki się przydadzą, jednej i drugiej, te cienkie. Myślę, że te cienkie będą teraz szły do tych, do masztów. No, powiem, że po kilkunastu, po kilkunastu latach mnie wciągnęło z powrotem klejenie okrętów. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Yy, następnym modelem będzie... Dam pauzę na chwilę. Jestem z powrotem. No, myślę, że jak na pierwszy raz po kilkunastu latach, no jest trochę niedokładności, no ale co ja zrobię? Wyszłem z sprawy.
No ale jest. Następnym okrętem. Fajnie, że tu są dwa modele w różnych wersjach. To myślę, że zrobić sobie tego. Tylko że teraz yy, myślę to trochę te wręgi, co tu są. Yy, o te wręgi usztywnić na grubej tekturze. Mam taką półtora milimetra. I pokład też myślę jakoś usztywnić ładniej i podszlifować. Ten, y, trochę mi tutaj ostrość mi nie łapie. Są szczelinki, ale no wiadomo, pierwszy okręt, no to co ja zrobię? Nic, nic nie poradzę na to. Tak wyszedł jak wyszedł, ale jest. Oko cieszy. I zobaczymy, jak będzie szły, będą szło następne. Także tak się prezentuje. W dwa dni tyle zrobione. Zimno na dworzu, na razie nie ma jak jeździć rowerem na trasy. Ani jak robić na tym, ani jak robić tam w garażu, bo dość chłodno i wilgotno i klej nie chce trzymać. Więc wziąłem, zrobiłem sobie taki stolik, jak wcześniej pokazywałem. O, jest ta tektura, widać, o, taka czarna, modelerska, półtora milimetra tektura i ona będzie na wręgi i na usztywnienie pokładu, żeby to sztywno ładnie stało. Mam taką deskę zrobioną i dioramka z tego może wyjdzie. Jest w miarę symetria, nie jest źle, jak na pierwszy raz po kilkunastu latach. O, troszkę się kominy przetegowały, ale to się lekko je naprostuje. Dużo pierdół jest malutki. No ale co, skala jeden czterysta, więc tak musi być. Także taka tekturka. A i ten stolik, bo to jest właśnie coś takiego. I na tym stoliku sobie z odpadów zrobiłem. Dałem sobie tu koło takiego łóżka mojego. I sobie tutaj siedzę i kleję. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, do następnego. Hej!